Znajdujemy się w Brzeskim Centrum Kultury w Brześciu.
Praca nad scenariuszem była bardzo trudna, ale też była przyjemna, bo można było wyrazić swoją opinię.
Fajne było to, że były nowe osoby, nie cały czas te same.
Winnie. Ble, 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 ble. Na dzisiejszych zajęciach podobało mi się filmo, filmowanie krótkich filmików i
Teraz robimy sobie stroje i inni pomagają też zrobić stroje dla nas, dla ufolutków.
Byliśmy ufolutkami oraz filmowaliśmy takie krótkie filmiki.
Zrobiliśmy fajny film pod tytułem Ufolutki.
A prowadzący zajęcia?
Był fajny, znaczy jest. Jeszcze
Był fajny, już mnie uśmiercili.
Jest fajny.
Film był o ufolutkach, którzy przyje, przylecieli do Brześcia, Kuja Brześcia Kujawskiego ogląd- i znaleźli kapsułę czasu.
Były tam zdjęcia, pendrive i kaseta wideo.
A mi najbardziej się podobało, jak wybieraliśmy kostiumy.
A wy?
Nie musicie używać wehikułu czasu, żeby nas odwiedzić.